Słuchasz Radia Pryzmat, Staromiejskiego Centrum Kultury Młodzieży w Krakowie.
Konkretne problemy, konkretne rozwiązania. Poza rządem.
Bartłomiej Świstak-Piotrowski z Fundacji Kraków Miastem Startupów. Powstała poniekąd w Sylwestra rok temu, jakby nie, nie rok temu ten rok, tylko w zasadzie no rok z kilkoma dniami, bo mamy już styczeń. No i tak, tak zaczęliśmy, a jeżeli chodzi o początki, no to tak po prawdzie to zaczęło się od spotkania mojego z Sebastianem Koliszem i z Pawłem Węgrzynem, no i wtedy zaczęliśmy się zastanawiać co i jak, co dalej. Potem było spotkanie w Urzędzie Miasta Krakowa, tam było dużo osób zaproszonych i w wyniku tego spotkania doszło do takiej konferencji, która nie jest konferencją, czyli do Open Space Technology pod tytułem Kraków Miastem Startupów z pytajnikiem. Wtedy o to pytaliśmy, a teraz myślę, że jesteśmy kilka kroków dalej. Zadałeś też pytanie, o co chodzi z tymi startupami, więc już pędzę odpowiedzieć. Definicji jest sporo, stąd może być tak, że różni ludzie różnie ci odpowiadali i mm, jedną z nich może być to definicja Erika Riesa, specjalisty od Lean Startup, jest taka, że startup to organizacja ludzka działająca w warunkach skrajnego ryzyka. I według jego rozumienia poniekąd wewnętrzny dział korporacyjny, który odpowiada za mm, tą część związaną z wynalazkami, z nowymi technologiami, nowymi rozwiązaniami, również może być uznawany za startup. Dlatego, że on oprócz tego, że też ma ograniczone środki, ograniczone możliwości, dodatkowo musi bawić się w politykę korporacyjną, że ten zna tego, ten zna tamtego i tak dalej. Ci się lubią, tamci się nie lubią. To jest jedna z przykładowych definicji. Inna dotyczy skalowalności modelu. To znaczy, że startup może być tylko takim przedsięwzięciem, który da się skalować. Co to znaczy skalować? Skalować to znaczy, jeżeli zaczynamy gdzieś nawet lokalnie, to musi być duży potencjał do tego, żeby stosunkowo szybko pojawić się w kolejnych miastach, kolejnych państwach, bądź też jest to po prostu z założenia model internetowy, który pozwala na szybszą skalowalność.
Mhm.
Więc skalowalność ma tutaj e, duże znaczenie. I do czasu znalezienia takiego skutecznego modelu skalowalnego przedsiębiorstwo, firma, organizacja pozostaje startupem, póki nie ma skalowalnego modelu. Dodatkowo, dopóki też nie ma modelu, bo część osób twierdzi, że żeby był startup, to musi być skuteczny model biznesowy. No i tu wchodzimy w ogóle w całą odrębną dziedzinę, czym jest model biznesowy, to by trzeba było porozpisywać.
e, poopowiadać między innymi o grupie docelowej, o wartościach dla danej grupy docelowej. No jest o czym mówić. No i jakby w związku z tym, jeżeli startup nie ma takiego modelu biznesowego, no to dalej pozostaje startupem. Tu lokalnie fundacja też e, zrobiła część badań naukowych dotyczących właśnie, jak lokalnie jest tutaj rozumiany startup w środowisku krakowskim. Między innymi jeden z wniosków wyszło to, że bardzo jest to związane z finansowaniem. Czy startup już pozyskał finansowanie, bo wtedy już powoli przestaje nim być, czy jeszcze nie pozyskał. Więc trochę definicji jest od sasa do lasa i tak naprawdę za dużą częścią tych definicji stoją potężne autorytety, takie właśnie jak Eric Ries, czy Blank, czy inni, więc jakby no chyba nie ma jednej odpowiedzi na to. Natomiast są ogólnie co najmniej trzy tendencje. Pierwsza tendencja jest taka bardzo zawężająca startupy do startupów I T i startupów stricte technologicznych. To jest definicja, która w szczególności odpowiada osobom, które są związane z funduszami, które inwestują w tą stronę. Więc jest to przykładowo definicja, która jakby startupy bardziej technologiczne i I T, to jest definicja, która jest lubiana przez Fundację Startup Poland, więc Eee, kwestia trochę jakby kto pyta i kto odpowiada. I wtedy dostajemy różne zestawy definicji. Myślę, że tak też przydałaby się taka definicja dla szarego zjadacza chleba, ale niestety takiej nie ma, przez to, że środowisko jest podzielone i nie ma jednoznacznego stanowiska tak naprawdę w mojej ocenie, co to jest ten startup, to trochę zaczyna być tak, że ten startup to zaczyna być taki pojemny worek, w którym tak naprawdę, no jak ktoś założył firmę w sumie niedawno i coś robi coś, to w zasadzie to jest startup. No i
No to właśnie coś takiego często mi się udało usłyszeć. Dokładnie, no parę, jak, to jest, brzmi jak parafraza, o tak bym powiedziała.
no,
Dobrze, to myślę, że jeszcze ten temat startupów trochę później dotkniemy. Wróćmy jeszcze do fundacji. Wiemy, kiedy powstała, stosunkowo niedawno.
oczywiście.
Kto ją tworzy?
Ludzie, jak wszędzie.
Wow.
<laughs>
Jacy to ludzie? Jakbyś ich opisał, oprócz siebie oczywiście.
O, o sobie to najdłużej, a jeżeli chodzi o pozostałych, no to mm, mamy Paulinę na pokładzie. Łącznie jest sześć osób i powiem, plus ja, no to jest siedem, powiem dwa słowa o każdym. Mamy Paulinę, ona jest e, ekspertką od pozytywnego uśmiechu i od inwestorów. Na tym, to jest jej konik, na tym się najbardziej zna. Jest Michał, który jest doktorantem A G H U i jest bardzo konkretny. E, Świetnie odpowiada za projekty, potrafi coś to ogarnąć, napisać. Mamy Natalię, która jest dyrektorem i Natalia z kolei jest od pisania różnego rodzaju wniosków, podsumowań i tak dalej. Nic jej nie umknie. Mamy też Sebastiana na pokładzie, który jest też równocześnie w akademickich inkubatorach tutaj regionalnie dyrektorem. Człowiek orkiestra, człowiek, który od tam ponad dziesięciu lat na krakowskim rynku działa. Jest Paweł, e, który zna się też na kulturze, e, dlatego że działa w e, przemysłach czasu wolnego i kultury. No i mamy jeszcze e, Rafała, który bardziej może być znany przynajmniej w tych klimatach z... Jest taki park tour krakowski i on się tym zajmuje, a oprócz tego jest doktorantem na U E K u, więc mamy dość mocny skład, jeżeli chodzi o e, członków. Dodatkowo mamy aż piętnastu stażystów w tym momencie, żeby nie powiedzieć, że szesnastu, nie chcę tam, jedna osoba tam z pytajnikiem jest. Paru nowych i paru, którzy już chwilę z nami są. Więc skład zaczyna być już całkiem, całkiem solidny. Więc tak, zadałeś mi pytanie, kto co, kto to tworzy, to już wiemy.
To już wiemy kto. A stażyści czym się zajmują? Jaką mają, jak wygląda wasza struktura? Powiedzmy, że najczęściej słyszę, że są u nas wolontariusze, natomiast stażyści bardzo rzadko.
Mhm. Rozumiem. No u nas zadania są konkretnie podzielone. Ja też nie jestem osobą, która już odpowiada w fundacji za wszystko, więc tak szczegółowo <laughs> ja, to prezes nie wie wszystkiego, tak od A do Z.
Jak to może być?
Nie jestem maniakiem kontroli.
Szok.
Hmm, dziwne. E...
Na pewno ci się to zmieni.
<laughs> Wiesz co, no to zależy. Stażyści są podzieleni na zespoły. Część zespołu odpowiada teraz za um, rozpracowanie kwestii związanych z Facebookiem, ze stroną internetową, z marketingiem. Część za poszukiwanie tematów związanych z funduszami, możliwymi grantami i tak dalej. Zostali podzieleni na zespoły tematyczne.
Mhm.
Za fun- jeżeli chodzi o stażystów, odpowiada Michał i Natalia i oni, oprócz tego Michał jest na katedrze zarządzania, więc jakby on w tym, w te klocki jest dobry.
Mhm. Czyli ym, tak jakby, bo próbuję znaleźć, jak zdefiniować jakby różnicę między wolontariuszem a stażystą u was, tak? Tak sobie pomyślałam, że oni są tacy bardziej zaopiekowani, więcej od was dostają.
Wiesz co, no, wolontariusz kojarzy mi się z tym, że może na przykład przychodzić, nie wiem, raz w tygodniu, nie do końca wiedzieć, co ma zrobić, albo troszkę wie. Wydaje mi się, że stażysta ma tak bardziej ścieżkę jakby pokazaną, co ma robić, czemu ma robić, w jakim zespole i po co. Tak, tak by ja to wstępnie rozróżnił, ale e, to jest też kwestia słowa, bo może być tak, że w niektórych organizacjach to wolontariusze są tak dobrze zaopiekowani, więc tu bym był ostrożny.
No, innymi się nie będziemy zajmować, na razie chodziło mi u was. Dobra, to już mamy niewiele, ale chciałabym, już zresztą sam wywołałeś pytanie, po co? Po co to wszystko? Po co, tak sobie napisałam, poświęcać energię i swój czas na to, żeby, nie wiem, promować startupy?
Władza nad światem!
Jak w bajce Pinky i Mózg.
No, dokładnie. E, no to mnie masz. A, a, a tak serio, serio, no to mm, nie wiem, moim celem życiowym jest służyć innym ludziom i moim zdaniem fundacja pomaga e, i stara się pomagać, budować tę community krakowskich startupów. W tą stronę podążamy. E, podążamy do tego, żeby je wzmacniać, budować i być takim pomostem też trochę pomiędzy miastem a startupami, bo czasem startupy nie rozumieją, co miasto mówi, a czasem miasto nie rozumie, e, ale, ale z kim my w ogóle mamy rozmawiać, o co chodzi i co się dzieje, tak? Więc e, jest moim zdaniem wiele funkcji, które spełnia fundacja. Teraz, jeżeli chodzi o obszar, jeżeli miałbym powiedzieć, to głównie się skupiamy na badaniach naukowych, aczkolwiek nie tylko. Więc
Jedna rzecz, na, na którą ja zwróciłam uwagę, szukając e, e, informacji na temat startupów i w ogóle tego środowiska, to bardzo w, w wielu miejscach, w wielu artykułach pojawiły się takie stwierdzenia, że e, to środowisko startuperów, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, sta- o, startupowców, dziękuję, e, jest jakby tak oddolnie zsieciowane, że z sobą współpracują, że ci ludzie się znają, że wymieniają się wiedzą.
Mhm. Startupowców. Mhm.
I teraz tak, jak wytłumaczyć sieciowanie? Bo ostatnio się zorientowałam, że wiele osób nie wie kompletnie, o co chodzi.
Mhm. Nie wszyscy wiedzą, co to znaczy sieciowanie. O, spoko.
Tak.
No jeżeli chodzi o sieciowanie, mm, to też mogę się wypowiedzieć, bo to też akurat mój temat, no bo mam w końcu swój klub przedsiębiorcy, tam też chodzi tylko o sieciowanie albo i rozwój. E, Sieciowanie to polega na tym, że jeżeli mm, mamy jakiś dostęp do pewnych zasobów, czasem jest to wiedza, czasem to są kontakty i sobie wzajemnie pomagamy, no to na tym w skrócie mm, polega sieciowanie. Nie chodzi o to, co było znane kiedyś pod hasłem znajomości i kontakty, że ktoś komuś coś załatwia, tylko chodzi o to, że jeżeli ktoś wie, jak zrobić dobrą stronę internetową w taniej cenie albo stosunkowo taniej, to jest zdecydowanie lepsze niż wejść w Google i po prostu wklepać strony internetowe i wziąć kogoś, kto wydał najwięcej na reklamę w Google, a niekoniecznie wcale jest najlepszy. Więc w skrócie sieciowanie moim zdaniem polega na tym, żeby daje, wzajemnie sobie dawać wartość. Odnosząc się do środowiska z kolei, moim zdaniem krakowskie środowisko jest bardzo mocno zsieciowane. Wydaje mi się, że liderzy środowiska często są w kontakcie ze sobą, jesteśmy w kontakcie. Dużo tematów dzieje się wspólnie. To, co jest istotne, jak chodzi o startupy, to chyba największa społeczność to jest O N G K R K. Można ich sobie znaleźć, wyszukać, dołączyć.
To na takim podstawowym poziomie jest bardzo otwarta społeczność na nowych członków, nowe osoby. E, warto do niej, warto do niej dołączyć i wydaje mi się, że warto obserwować, co robi, jak robi. Coraz więcej imprez jest oznaczanych wspólnym znakiem, tak? O M G K R K, czyli Oh My God Kraków, nietypowy hashtag. Eee, no i tak to się, tak to się dzieje. Eee, Wydaje mi się, że dlaczego tak się dzieje, to pomimo tego, że jest dużo liderów, jest dużo mocnych organizacji w Krakowie, to zasadniczo kierunek jest zbliżony, żeby Kraków stał się centrum startupowym. W tym kontekście wiele osób może ze sobą współpracować, które potencjalnie są dla siebie konkurencją, dlatego że starają się znaleźć, wynaleźć na przykład fundusze, starają się wynaleźć podobne albo zbliżone startupy i jak szukają tego, który jest tą kurą znoszącą złote jajka, czyli człowiekiem, który ma świetny pomysł, a może nawet i świetny zespół, to jeżeli tylko mu się da pieniądze, to ho, ho, to on, on już pójdzie po prostu go global od razu. No to fundusze rywalizują o takich ludzi, ale równocześnie są w stanie ze sobą współpracować po to, żeby cały Kraków, całe community szło do przodu. I to wydaje mi się To wydaje mi się trochę piękne i, i, mm, i wspaniałe w tym kontekście, że mm, dużo osób jest w stanie trochę nagiąć swoje codzienne reguły postępowania po to, żeby wszystkim było trochę lepiej. I w tym kontekście wydaje mi się, że organizacje pozarządowe mogłyby trochę lepszy przykład brać w tym wypadku z community startupowego. I tu przyznam szczerze, że chyba w szczególności adresuję to do organizacji pozarządowych z Krakowa, które niestety bardzo często lubią wytykać.
Pozdrawiamy, niestety.
O, ty masz lepiej, ty dostałeś więcej, a w ogóle z tobą nie współpracuję, bo działasz już dwadzieścia lat.
Tak, zdecydowanie. No, ten temat się w, poza rządem też bardzo często powtarza od różnych osób, no ale cóż, um, może rzeczywiście powinny być jakieś spotkania, żebyśmy się uczyli nawzajem jakiejś tej, um, nie wiem, pozytyw...
Centrum, Obywa- Centrum Obywatelskie zaczęło działać w stronę networkingu, no i Ambasada Krakowian też działa w stronę networkingu.
No, sprób- może się uda. Tak. I trzymamy kciuki, żeby to się